Wysypisko.
O, tego nie grałem.
Graliśmy chyba na innym trybie.
A, a, faktycznie to było to, co pomyliłem z poprzednią planszą.
A to bardzo możliwe.
Ju.
Dobra, zaczynamy kulturnie od T V, od T V-ka.
T V-bot, czekam na ciebie. Gdzie jesteś? Gdzie?
Za winklem.
Za, wink za winklem, a z której strony za winklem? A tu. Dobra.
Stay.
To, to jedziemy. Cześć wszystkim z tej strony Vuhaj oraz Sarlen tam, tam, tam.
Aloha!
Aloha. Yy, ten, wracamy do... Yy, jak co jakiś czas wracamy do Hawkena.
Hawkena!
Tym razem czeka na nas bardzo fajna, bardzo fajna aktualizacja w postaci kilku map. Ja lecę do niego.
Zabijesz go w końcu?
Nie. Już tak. Zabiję go. Uciekam, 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 uciekam.
Ja też, ja też, ja też.
Biją mnie. Biją mnie.
O, nie trafiłem.
Ktoś grubego idzie. Ej, to idzie za nami. Trzeba się...
Tam coś jest na górze. Też.
Schowałem się gdzieś na dole i trzeba się naprawić. Na tej mapie już graliśmy. O nie, za mną idzie przeciwnik.
Nie widzę cię, nie widzę cię.
Zabij go, wieżyczko. Press F, tak, fajnie, teraz sobie nacisnę.
Gdzie ty jesteś?
Zginąłem. Na dole <laughs> znalazł mnie.
Aha. Dlatego cię radar nie wykrył.
Na, na tej mapie, na tej mapie graliśmy, to jest dosyć ciekawa mapa, nazywa się Złomowisko. Dodali jeszcze mapę w ostatniej aktualizacji, taką bardzo ładną, która jest na jakiejś pola... To jest polana, dżungla jakoś taka...
Coś koło lasu. Mi się kojarzy z Pandorą.
No właśnie i... Tak, jest taki pewien fragment, który może się kojarzyć z Awatarem, ale druga część jest bardzo pomarańczowa.
A, a Pandora była kolorowa, więc dla, dlatego mi się kojarzy głównie z tym.
Nie? No. A, no tak. Nie bardziej z niebieskim. Nie, no bo tam było dużo niebieskiego.
No też prawda.
Dobra. Myśl...
O, znalazłem ich. A oni widzą nas. O.
Aha. I co teraz?
E, zabijamy. No.
Zostawiłem im wieżyczkę, wiesz?
Zniszczyłem im zagłuszacza radarów.
O, dostałem boosta. Znaczy za asystę. Ja się schowam na sekundkę. Ja się podleczę.
Gin, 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 gin. Dobra.
E, niby mamy klasę Assaulta naszych mechów, ale one są strasznie słabe. Nawet po upgrade'ach. Bardzo łatwo można...
Troszkę ich zrobiliśmy w międzyczasie.
Dobra. Znowu zabiłem, muszę uciekać. O kurde, nie wyrobiłem się w zakręt.
Też tak raz miałem. No ale już tu jadę, będę cię lekko osłaniał.
Dobra, bo oni idą w tą stronę, z tego co tam widziałem na radarze.
Wiem, coś nie coś widzę. Wystrzeliwuję jednego właśnie.
Dobra. Już udało się.
Już żyjesz?
Tak. Co to jest za bramka logiczna?
Może nie tyle logiczna, co po prostu bariera. Ja się muszę wycofać i naprawić niestety.
Dobra, zabiłem tego mecha, co tam się pluł do nas.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Jakim cudem mam najwięcej ten punktów? Nieważne.
Nieważne. Dobra, trzeba się schować. Yy, kamera skacze jak szalona, mam ten, yy, więc trzeba chwilę.
Dobra, zabiłem jednego.
Jest akcja, akcja, akcja. <laughs> Dobra. Wziąłeś granaty ze sobą?
Nie, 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 nie mam granatów, nie wybuch, nie wybuchniemy hotelu.
No, no bo nie jesteśmy w kościele, wiesz? To to nie trzeba brać granatów. Taka rada na przyszłość, nie? Jak chodzicie do kościoła, to bierzcie zawsze ze sobą granaty. Bo mogę się przydać.
Nie właśnie nigdy wiadomo, kiedy się przydadzą. Czekajcie, coś tu jest nad nami.
O nie, nade, nade mną.
Ewentualnie ktoś znowu rozstawił zakłuczacz ten radarów. Radarów na bank ktoś. <clears throat> um, osłaniam się.
Yy, to dobrze, bo tam jest gościu, też mikrofalówka taka nasza, jak my, ale gorsza, bo przeciwnik. O nie, tam idzie ten, yy, Brawler.
Albo Rocketer, bądź co bądź widzę kogoś.
To, to wygląda jak Brawler, wiesz?
Jeden short.
Au.
Jak, jak będzie strzelał, to umiera.
To ja od tyłu? Od tyłu dostawałem... O kurczę, nie mam już wieżyczek, ani...
Umrę.
Yy, gdzie jesteś?
Umarłem. Zabił mnie Dracula. Chyba gdzieś przed tobą umarłem. Więc uważaj, tam jest ich ze dwóch.
A, widzę, widzę, widzę. Tutaj nas też jest dwóch. Au, au, od tyłu?
Dobra, wracamy do gry.
To ja od tyłu dostawałem?
Nie wiem, ale i, i, i już jadę.
Ale się gościu władował. Właśnie już.
Chyba zbyt wiele z niego nie zostało.
No chyba nie.
Chociaż, czekaj, czekaj, zaraz kogoś tu przywitam może.
A?
Aloha! Cześć, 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 cześć.
Dzień dobry!
No chodź kolego, musisz umrzeć, przykro mi.
Musisz umrzeć. Pomogę trochę. Proponuję się teraz... A nie, to nie z tobą zabijałem, z Teningiem zabijałem. Myślałem, że z tobą, tak wiesz, o, współpraca tutaj, odpowiadam, super. Miłość i te sprawy. Tu ząg.
Bądź co bądź nie żyje.
Zupełnie... <laughs> Dobra, nie, nie będę głupich. Yy... Nie będę głupich.
Przykłady dawał.
Ej, tu jest koleś, który ma ten, wyświetlonego blue screena na ekranie. To jest słodkie.
Tak?
No, no. A, zabij mnie ten gość. Czy nie, inny.
Wiesz, ta sytuacja, o, dobra, wymyśliłem mniej, mniej wulgarny, yy, mniej, mniej wulgarne porównanie. Zupełnie jakbyś yy, po fajnej imprezie z fajną dziewczyną obudził się z jakimś facetem w łóżku. To tak <laughs> wyglądało.
Oj, oj.
No.
Czekaj, jak znajdę jeszcze raz tego gościa od blue screena, to ci po, po, powiem, jak się nazywa, to może zobaczysz.
Dobra. Uważaj od tyłu.
Dracula sześć sześć bodajże.
Dobra.
Revenge kill, yeah.
Dobra, ja się leczę tutaj. Tak trochę na krzywy ryj. Ale, ale.
Oj, kto by to patrzył.
No właśnie, nikt. Przeciwnicy giną obok mnie. Nie widząc mnie nawet. Hmm, może ich zajda, co?
Próbuj. Ja ich tu strzelam jak tylko mogę, czy w nich. O, właśnie masz tego przed sobą gościa z blue screenem.
Wiem, F. Jest.
Uhu. Nie żyje gość.
Ej, sto życia, sto życia, ale ich tam cisnąłem. Dobra. To było piękne.
Wiesz, przyjechałem ci z pomocą.
Widziałem, widziałem.
Całe szczęście. Gościu, nie mam szans.
Wcisnąłem się tam. Uh, na grubo, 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 grubo.
Wow, shit.
Moja wieżyczko, działaj.
dwadzieścia cztery życia. I już po mnie. No ale cóż.
Czekaj, uciekaj, Vuhaj.
I tak, ile mi już zaliczyło killi? Nie wiem. siedem.
Dobre. Ej, wjechałem im prosto do, do centrum, rozwaliłem typa i uciekłem. <laughs> No, zostało dziewięćdziesiąt życia, wow.
No. To jest...
Grubo.
To jest spoko taktyka. Się leczy, widzę, tak, dobra. Czy naprawiasz?
Tak, naprawdę się. Tak bardzo.
E, towarzystwo, z lewej.
No dobra. Muszą, muszą dobić parę punktów, nie? trzydzieści sekund zostało, więc jadą na końcówkę. Albo, wy, albo udaje mi się coś zrobić, albo...
Nie, już nie da, nie da rady nas tak zupełnie zjechać.
Nie, nie, nie. Dwa punkty różnicy, więc wiesz, może być remis jeszcze.
Nie będzie.
To nie będzie, ale masz mało życia. Au. Ja też zaczynam. Co oni?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Tak jest!
Jest! Jednym punktem! Mamy. Haha. Wiktoria, proszę pana.
Mamy to.
Wiktoria. Haha.
Zacny meczek.
Zacny, proszę pana. O, o, cześć Vuhaj, co tu robisz? Trzecie miejsce.
Haha, pierwsze.
O, co ty? Ej, jeszcze, jeszcze, jeszcze laserek puściłem.
Jakoś chyba ośmiu zabiłem.
Tum, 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 imprezka. To ładnie, ładnie, ładnie panie pocisnąłeś. Dobra.
O, ale coś dostałem nowego. Jakieś Mark dwa Defensive Items.
Pyk, pyk. No i, i ten. Tak więc y, jeden meczyk, jeden odcinek. Dziękujemy. Dobranoc. Siema.
Trzymajcie się.